Wojtek Sobkiewicz, po raz pierwszy jesteś na sylwetce, na czwartym module I Q. Jak ci się podoba?
Bardzo fajnie, ciężkie, ciężkie bardzo są treningi, pełen profesjonalizm.
A wczoraj kto ciebie najbardziej dojechał? Bo mieliśmy czterech trenerów, tak?
Pan Paweł Drzewiecki.
A, ten Paweł to ma już tutaj taką renomę zajeżdżacza chyba.
Dzisiaj odczułem to szczególnie na kolanach i... Ale pozytywnie bardzo.
A jak, po, a jak pozowanie? Pierwszy raz pozowałeś?
Pierwszy raz w życiu.
Będziesz do nas wracał?
Na pewno.
To do zobaczenia, hej. Czwarty moduł, tu już po pierwszym starcie w Żelistrzewie, przed kolejnym startem. Opowiedz coś nam, jak tam?
Eee, po pierwszym start.
Pierwsze kote za płoty?
No, zdecydowanie. Dużo mi dał ten start w Żeliszewie, bo taki płaski na twarz to dobra opcja dla mnie. Dał mi kopniaka niesamowitego ten start. Dużo ciężej pracowałem przez ten tydzień, wydaje mi się, niż przed tym startem, więc, więc dużo mi to dało. Także jestem bardzo zadowolony, że wystartowałem i teraz aby do Mistrzostw Polski zrobić jak najlepszą formę, jak najlepiej się pokazać na mistrzostwach.
Na piątym module będziesz?
Zdecydowanie, przecież przyjeżdżam na piąty moduł zdać egzamin i świętować.
O. W ogóle, a ty, ty taki uśmiechnięty jesteś. Podobno jak się przygotowują ludzie, to chodzą zamęczeni yy, i najlepiej to, żeby się wyprowadzili i zamieszkali na pustyni. Bo wszystkich...
A to ja nie wiem, co oni robią, jak się przygotowują. Ja dużo jem, dużo trenuję, dużo śpię, dużo pracuję.
I małżonce życia nie uprzykrzasz.
A to już jej no troszeczkę może, ale tragedii mi się wydaje nie ma. Poza tym ona też rok temu się przygotowywała, to, to już też trochę rozumie bardziej niż, niż jak ktoś nie przygotował się nigdy, tak? Także to, że ona rok temu startowała, na pewno dużo pomaga.
Bo my trzymamy kciuki do kolejnego modułu. Joanna W.
Do zawodów, hej.
Oczywiście jesteś. Super. Powiedz, jak twoje plany startowe? Forma, widzieliśmy wczoraj.
Forma.
Widownia tutaj cię podziwiała.
Nie wiem, no formy to nie mnie oceniać, zawsze tak mówię. Jestem bardzo krytyczna wobec siebie, także nie potrafię obiektywnie ocenić. Yy, a no właśnie, wczoraj zapadła decyzja, że startujemy, właściwie w piątek zapadła decyzja, że startujemy na Mistrzostwach Polski, no to ciśniemy dalej.
No, jak chyba trener tak mówi, to na pewno jest w tym prawda.
Do tej pory cis- cisnęliśmy. No, myślę, że no ja tak sądzę.
No to co, my trzymamy kciuki na razie, nie? Hej.
Na razie, hej.
Kurka, pierwszy raz na szkoleniu sylwetki. Kto tu cię przywiódł? Jakie są twoje wrażenia?
E, rok temu poznałem właśnie trenera mojego aktualnego, Krzysztofa Skryplonka, i właśnie zachęcił mnie na to, abym zrobił jakiś kurs, szedł w tą stronę sportu i po prostu bardzo mi się tutaj podoba, bardzo fajna atmosfera.
No i jak pierwszy odbiór?
Treningi są bardzo ciężkie i bardzo fajnie tutaj akurat naładować baterię, wrócić do domu i kontynuować to.
A powiedz mi, który trener najbardziej dał ci w kość wczoraj?
Wczoraj pan, e, zapomniałem imienia, Drzewiecki.
A, a, czyli opinie zbieżne widzę. Ale tak pozytywnie rozumiem.
Tak, tam tak, bardzo pozytywnie. Dzisiaj mam akurat takie, Ledwo co wstałem z łóżka, szczerze powiem.
No to co, widzimy się jeszcze?
No pewnie.
No to do zobaczenia, elegancki na debiutach.
Nosił medal elegancki.
Eee, przygotowujesz się z sylwetką, przygotowuje cię Dominik Hałas. No i co tam w ogóle, jak tam? Jakie plany?
Plany najbliższe są niecne, z tego względu, że za miesiąc czasu chcę wystartować na Mistrzostwach Śląska w Chorzowie.
Mhm.
E, natomiast dwa tygodnie później na y, Mistrzostwach Polski w Kielcach. I w zależności od tego, jaki będzie wynik jednych i drugich zawodów, albo podejmę to ryzyko, postaram się utrzymać formę i jeszcze dla przygody pojechać sobie do Sopotu. Zawsze mi się podobały te zawody. Natomiast no w sumie innej opcji nie ma. Ma być dobrze i pojadę jeszcze do Sopotu. No i myślę, że na, jeżeli chodzi o ten rok, później będę sobie odpoczywał.
Ale z sylwetki nie znikniesz nam.
Sylwetki na pewno nie zniknę. Nic na to nie wskazuje. Cały czas się rozwijam. Także motywacja jest ogromna. Tym bardziej, że mówię, no, e, zawody poszły tak jak poszły.
No na, na twoich oczach zmieniała się twoja sylwetka tutaj uczestników wszystkich, tak więc no my jesteśmy dumni z ciebie.
Na pewno. A dziękuję bardzo. Sylwetka na pewno dużo mi w tym pomogła. No ale i Dominik swoje pięć groszy dołożył, także mówi się, że sukces nie ma wielu ojców, w tym przypadku jednak kilku jest.
Oczywiście. No i pięknie, dobra, to ty idź trenuj, bo stygniesz.
Dzięki.
Dziękuję, hej. Podobno zajechałeś wczoraj ludzi. Dlaczego taki jesteś?
Nic nie wiadomo na ten temat.
Powiedz te, o, może co ty wczoraj za trening ludziom zaaplikowałeś? Cóż to było?
Taki sobie trochę muscle fit system, trochę giganseria na mięśnie nóg. E, zaplanowaliśmy sobie działania troszeczkę tak pod kątem e, tematu tego zjazdu, czyli pod kątem separacji mięśniowej. Nie było tam specjalnie, z tego co wiem, bodajże cztery hantelki były. I to wszystko. Nie wiem.
Czyli nie, nie potrzeba wiele, żeby ludzi zadziwić i ich mięśnie.
Absolutnie. Absolutnie. Wszystko jest w głowie i, i liczą się nasze mięśnie, a sprzęt nie jest potrzebny.
Ale najważniejsze, wiesz co? Oni są zmęczeni, ale uśmiechnięci.
Tak.
Oni się, oni lubią ten ból, tak więc chcemy tego więcej, Pawle. Dziękujemy, hej. Krzysiu Walczak e, wiernie na czwartym module.
Polecam się, dzięki.
Na pierwszym tak było sobie, ale e, jesteś, zadajesz dużo pytań i no i co? Zadowolony?
No ja tak jak już po raz pierwszy powiedziałem, że jestem tutaj, bo nie trenuję, nie jestem z branży, że tak powiem. Eee, przyjechałem, żeby zbudować jakby wiedzę przede wszystkim i zobaczyć, co jest błędem, co jest prawdą, co jest mitem, co jest faktem. Eee, coraz bardziej się wszystko jakby rozjaśnia. Eee, osobiście uważam, że taki jeden blok pięciozjazdowy, to żeby tą wiedzę utrwalić, to i tak to jest za mało, bo wiedza jest, nasz organizm jest zbyt skomplikowany, żeby była jedna recepta na każdego człowieka. Nie da się tak.
Dokładnie.
Każdy jest osobną fabryką, tak jak tutaj to było powiedziane i to jest prawda. Ale co ja mogę powiedzieć? No chociażby e, suplementacja, tutaj Informacje, które padają o suplementacji, jej sposobie lub braku, lub w ogóle żywienie, jest, no, że tak powiem, e, podstawą jakby sukcesu, bo samo ćwiczenie może wręcz doprowadzać do, do jakby odwrotnych efektów. Na przykład dowiedziałem się to, że to, że ktoś chudnie, to wcale nie znaczy, że zeszła mu tkanka tłuszczowa, bo mogło mu się skatabolizować mięśnie. I wiele, wiele takich ciekawych rzeczy. Jestem bardzo zadowolony, że tu jestem i na pewno będę na jeszcze jednym zjeździe i planuję również być na, nie wiem, czy na egzaminie, bo, bo nie mam takich aspiracji, ale na pewno jeszcze chciałbym też przyjechać na, e, nie wiem, jak to powiedzieć, na żywienie, suplementację do Torunia.
Na egzaminie, na egzaminie. Żywienie i suplementacja. Zapraszamy gorąco. Dziękuję. Hej. Masz nową ksywę, nie?
No, ktoś wymyślił tutaj z drugiej strony tego urządze- urządzonka.
No Backstreet Boys. Backstreet Boys, yeah.
Nie?
Dobra. Dobra, wróćmy do tematu tutaj.
Tak jest.
Jak ci się podoba?
Jak zawsze, jak zawsze dobrze.
Przechadzasz się i w ogóle.
Tak jest. Przechadzam się, kontuzja, ręka połamana.
No ale mam nadzieję, że efektywnie tutaj mimo wszystko spędzasz czas.
Trzeba dojść do siebie. Tak, no tak. A jak najbardziej, jak najbardziej czerpię dużo, oglądam, przyglądam się. A, a no wykłady jak zawsze to wiadomo, się, się wszystko tu potwierdza, tak? No nie jestem teraz w stanie e, potrenować i zobaczyć, jak to jest na sobie, ale, ale damy radę, nie? Wrócimy, wrócimy, będzie dobrze, tak jest, tak jest.
I będziemy próbować.
Także jestem e, pozytywnej myśli.
To dzięki, hej. Na razie.
Bardzo dobrze. Trochę cukier spada.
Zmęczonyś? Spada cukier, dobrze. A powiedz, a kto wczoraj dał ci najbardziej w kość? Który trener? Bo sondę robimy.
Drzewko. Bo ja dzień wcześniej robiłem nogi tak solidnie, więc jak dostałem takie ćwiczenia, to już przy pierwszym obwodzie umarłem.
Zabiła cię prostota treningowa?
Wiesz co? Po prostu jak zaczynaliśmy trening, zaczęły mnie nogi po poprzednim dniu boleć.
Aha.
I to się nałożyło tak, że po pierwszym obwodzie już miałem problem, że po prostu kumulacja kwasu mlekowego była taka, że ledwo wstawałem.
A powiedz, kiedy ciebie zobaczymy na scenie, bo jakiś powrót, comeback będzie, nie? Twój?
Plan jest na Mistrzostwa Polski Weteranów.
Mhm.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No niestety perypetie zdrowotne spowodowały, że no trochę tam jest poślizgu. Natomiast no, jestem dobrym myślę, nie poddaję się. Mam nadzieję, że damy radę do października. Dużo i mało czasu, no.
To my, my trzymamy kciuki.
Ciężko powiedzieć.
Będziemy dopingować.
Dzięki.
Dzięki, hej. Jak tam?
Jak widać, jest dobrze.
Ło, idzie, idzie. Jak tam postępy? Zgodnie z ideą trenowania Muscle I Q?
Moment. Oddechu brak. No dobra, jedziemy.
No i co? Kto ci...
Jak widać po sylwetce, jest ok, jest lepiej, jest znacznie lepiej, będzie jeszcze lepiej.
A który trener wczoraj e, dojechał cię najbardziej?
E, oczywiście trener Michalski, tak mi się wydaje, że było, że było najweselej.
O!
E, chociaż Krzysiu Skryplonek też oczywiście nie próżnował, jeżeli chodzi o nogi. Zostaliśmy ładnie przeczołgani, ale wszyscy żyją, wszyscy chodzą, w związku z czym to wcale nie jest tak strasznie, jak mówią.
Masz głód nowych bodźców treningowych w sobie?
Jak najbardziej, jak najbardziej. No obecnie jeszcze zostało mi tam dwa trzy tygodnie masy. Przechodzę właśnie na separowanie później.
Czyli na piątym module yy, będzie duża zmiana.
E, no będzie już, będzie już jakaś tam forma taka lepsza do pokazania. Wcześniej tak się widzimy na żywieniu i suplementacji w Toruniu w maju.
A,
Także serdecznie wszystkich zapraszam. Zobaczycie się z całą kadrą i ze mną. <laughs> Także polecam.
oczywiście. Dziękujemy, do zobaczenia w Toruniu, hej.
Dobrze.
Krzysiu Skryplonek, już pierw, pierwszy były odsłony na scenie w Żelistrzewie, zadziwiłeś wszystkich pięknym programem, który opracowała y, choreograficznie dla ciebie Gabrysia.
Witam.
No i jak?
Tak, zgadza się.
Ty od Żelistrzewa to w ogóle już masz całkiem... Ty jesteś inny chłopak, jak to się dzieje?
No ogolony, wiesz, to wszystko solarium.
Ale jak to się dzieje, no?
Ciężka praca. Ciężka praca, słuchanie porad e, pani dietetyk, trenera mojego, Kasia Matela, trener Leszek Michalski, bardzo dobrze kierują tym wszystkim.
I działa? Działa. No i jeszcze sup, supla jeszcze, nie?
No i suple oczywiście, U N S Supplements, nie?
No, się wie.
Robi robotę, robi robotę, stąd te różnice w tak krótkim czasie.
A powiedz, jak tam jesteś zadowolony tutaj ze zgromadki naszej, bo tutaj jesteś trenerem etatowym na szkoleniu.
Tak, naprawdę. Fajni, fajni ludzie, pochłonią, chłoną bardzo mocno wiedzę, chcą się uczyć. Myślę, że to będą do, całkiem dobrzy przyszli trenerzy i instruktorzy.
A powiedz, kiedy teraz twoje już jakieś najbliższe zawody?
Za dwa tygodnie już lecimy na Niemcy, podbijemy tam troszeczkę Germanię, Grand Prix Niemiec w Bochum.
Pokażcie, pokażcie im, jak wygląda kulturystyka.
Oczywiście. <laughs> Zrobimy wszystko najlepiej, jak, jak się tylko da. No i co, później z dwutygodniowymi przerwami będzie Grand Prix Szwecji, Grand Prix Norwegii, no i Polska i mam nadzieję, że Hiszpania.
To my trzymamy kciuki, mam nadzieję, że uda nam się pojechać za tobą wszędzie.
Super, też mam taką nadzieję i się cieszę z tego.
No i zapieprzaj, zapieprzaj, nie?
No i dobrze.
Pa!
Pa, pa.
Siny, blady, co ci się stało?
Ciężko trenuję.
A to ta sylwetka z ciebie siódme złe poty wylewa, ty jeszcze przychodzisz, płacisz i dajesz po sobie tak jechać?
Prawda. Tak jest. Tak. No zawsze tak robię.
Ty chyba jakiś nienormalny jesteś, człowieku.
Tak. Zdaję sobie z tego sprawę.
Dobra, a jak ci, a jak ci się podoba? Widzę, widzimy, że twoja sylwetka transformuje się.
Powoli, powoli.
Wcielasz, wcielasz ideę w życie?
Wolałbym szybciej. Cały czas kombinuję, szukam. Mam z czymś problem, przychodzę tu i mam problem rozwiązany. To mnie, to mnie bardzo satysfakcjonuje.
To na piątym module wszyscy padną, rozumiem. Bo rozumiem, jak ciebie zobaczą w nowej sylwetce całkiem.
Mam nadzieję.
Dobra, trzydzieści sekund minęło, dziękuję bardzo, hej.
Ślicznie.
Pa.
W porządku.
A jak trening?
No jest zmęczenie po wczorajszym, ale dajemy się.
A kto? Kto ci najbardziej wczoraj?
Dał w kość.
No, no.
Wszystko było takie hardkorowe ogólnie, bo takich serii nie robiliśmy łączonych. Podwójnych, potrójnych. I każde ćwiczenie, co robiliśmy biceps, biceps.
Czy ta, takie bodźce będziesz aplikował w treningu?
Czy nogi. Teraz na pewno zmienię sobie cały ten mój trening na tą separację właśnie mięśniową, żeby jakoś tak to inaczej mięśnie zareagowały. Zobaczymy, jak to będzie za dwa miesiące przy następnym szkoleniu.
To naskarż, który trener yy, najbardziej?
Najbardziej?
No, zajechał.
Skryplonek najbardziej.
O!
Zawsze jest taki najbardziej pomocny, wytłumaczy technikę. Jak poprawi, to jednak czuć lepiej ten mięsień, że tak pracuje. Inaczej reaguje ten mięsień.
No to nie marnuj czasu, chłopaku, i ćwicz.
Dobra, okej.
Tak. <laughs> Wczoraj ładnie się zaprezentowałeś na, na zawodach, no i jak?
Aż tak?
Zadowolony jesteś?
Jasne, jak co szkolenie. Cały czas jest fajnie, jest co robić, dużo nowych ćwiczeń, dużo nowej wiedzy, więc jest z czego korzystać. Warto, warto przyjeżdżać.
Ty też się zmieniasz, tak widzę, na od modułu do modułu, co?
E, troszeczkę, znaczy ja ogólnie mam taki, taki styl, że małymi kroczkami do przodu, nie? Nie od razu na kabana, na momencie w miesiąc.
Na kabana.
No dokładnie, tylko bardziej w stylu fitnessu i małymi kroczkami do przodu. Więc coś tam, coś tam się zmienia, a to cieszy, nie? Wiadomo. Czyli ubijamy, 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 aż dojdziemy do celu, <laughs> do tego, co chcemy.
No to ubijaj pięknie, hej.
Ubijam. Hej, hej.
Nie relaksuj się.
Ja już jestem po relaksie. Mam ciężki trening. Nie widzisz, jak ja haruję na treningu? Ćwiczę. Muszę musztrować koleżanki, kolegów.
To, że zmieniła, to, że się zmieniłaś, to wszyscy wiedzą, ale proszę cię.
To jest bardzo ciężka praca.
Nie rób e, oczu, wiesz, płaczącego kotka. Jak ci się podoba?
Bardzo mi się podoba. Coraz bardziej, ze zjazdu na zjazd.
A jak w pracy przydaje się nowa wiedza?
Oczywiście, że się przydaje. Pytają się, edukujemy z Asią razem, same się edukujemy i nam i klientom się przydaje. Oczywiście, że tak.
To my życzymy dalszych sukcesów w pracy.
Dziękuję bardzo.
I oczywiście w zmienianiu sylwetki, bo chcemy kiedyś zobaczyć się na scenie. To jest nasz cel, prawda?
Też bym bardzo chciała siebie zobaczyć na scenie.
No to trzeba zapieprzyć, a nie się relaksować, tak?
Tak, nie za...
Tak. Ba!
Pa!
No! Jak tam?
Dobrze.
Widzę, że tak na dobre wróciła, wróciłaś do źródeł.
Wróciłam na dobre do źródeł. Jest lepiej niż, niż ile? Półtora miesiąca temu.
Trener cię opieprza, a ty mówisz jeszcze, jeszcze, jeszcze.
O. No i teraz mi już taki trening dał, że już nie będę wołać jeszcze.
Już nie będziesz przy...
Będę raczej czołgać się do domu.
Będziesz słuchać się?
Tak jest, tak jest.
Będziesz się słuchać? No. Tak więc na piątym module będziesz jeszcze in, insza niż teraz?
No inszeńsza.
To my trzymamy kciuki. Pa!
Trzymajcie, papa.
Ty też się, ty też, ty też się nazmieniałaś?
Jest super.
Co to się stało?
Rosnę. Za dobrymi radami rosnę.
Rośniesz? A kto tam ci radzi?
No jak to?
Te, trainero?
Kasia, Leszek, wszyscy. Paweł.
I co, zmieniasz się?
Oczywiście.
A start kiedy jakiś?
Eee, może na jesień?
To my trzymamy kciuki. Hej! Co tam, Karolek?
Co ty taki elegancki dzisiaj z rana i w ogóle?
Ogólnie, ogólnie wszystko ok. No z tym, że po prostu nie mogę trenować, no i tylko patrzę, jak tu pozostali robią.
A czemu nie możesz trenować?
No mówię, byłem w piątek, robiłem tatuaż i nie chciałem po prostu, żeby z moim tuszem coś się stało, żeby wypłynął albo cokolwiek po prostu innego się stało. Nie mówię, jak już zapłaciłem, to żeby po prostu wszystko miało ręce i nogi, nie?
No tak. Słuchaj, no ale formę zaprezentowałeś wczoraj z wieczora. Ty tak trochę, wiesz, ściemniasz, nie? Jest całkiem nieźle.
Znaczy ja ci powiem tak, ja Kasiu to ogólnie tak jak mam napisane, to tak po prostu jem, nie? Nie mam tak...
A kto, kto ci napisał?
Znaczy mi pisze Wojtuś.
No.
Dlatego nie skomentowałem ci twój komentarz, jak napisałeś pod zdjęciem, że Wojtek co mi tutaj...
Pieczaba.
Mm, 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 a powiedziałem, że Wojtuś by tak nigdy do mnie nie powiedział.
No. No dawaj, dawaj, no. To kiedy jakieś starty?
Nie no, jak będzie wszystko dobrze, to mówię, zaczniemy się szykować po prostu od sierpnia, nie? No bo mówię, jak tutaj nawet zobaczę, mówię, tutaj zawodników, żeśmy się kłócili, że mu pod względem formy i tak dalej, nie? Mówię, ani nie kręcę aerobów, mówię, nie szykuję się nigdzie i tak dalej, i tak dalej, nie?
To ty urodzony talent jesteś.
Ale na przykład jak, jak patrzę na siebie, nie?
Jakie to szczęście, że ty <laughs> zawitałeś na sylwetkę. Jejku. Nie?
Tak, nie, no po prostu jestem skromny, nie? Co mam tutaj dużo mówić, prawda? <laughs>
A miłość życia znalazłeś w sylwetce czy nie?
No w sylwetce nie, ale
Ale znalazłeś?
coś tam się może będzie działo.
No to mam nadzieję, że prędzej niż na zawody przyjedziemy na twój ślub, nie? Będziemy ci śpiewać.
Może tak. Nie, no może po prostu przyjechałbym z jakąś panią gdzieś na zawody po prostu i
To,
poznał. O ile będzie chciała się ze mną zobaczyć, chociaż ten jeden raz. Bo jak się spotka raz, to już ją później wyciągnę. Tak mi się wydaje.
to my trzymamy kciuki za ciebie, nie?
To trzymajcie.
No, to pa.
<laughs> Dziękuję bardzo. Pa, pa.
Seria wywiadów bez ciebie, byś tak nam uciekł? No co ty?
No w życiu bym nie uciekł.
Jak?
Jak mógłbym?
No i jak? Czwarty moduł.
Widzisz. Myślę, że jest, że jest coraz lepiej, nie?
O! Rośnie, rośnie, nie?
Cały czas rośnie.
To za chwilę będziesz już certyfikowanym yy, trenerem Muscle I Q i co ty na to? Jesteś gotowy?
No nie wiem, czy jestem gotowy. Przyjmę to na klatę.
Przed tobą egzamin.
O, poradzę sobie, myślę.
A jakie twoje plany tutaj z trenerem Leszkiem odnośnie twojej osoby? Jak, w jakiej odsłonie cię zobaczymy w czerwcu? Na zjeździe ostatnim?
E, pozwól, że zostawię to w tajemnicy.
A, chcesz zaszokować.
Dlatego się też nie rozbieram.
Aha.
Co prawda przygotowałem ciało, tam depiluję i tak dalej, żeby ładnie wyglądało. Aczkolwiek idzie to na razie z takimi... Jest moje ciało jeszcze nie przyzwyczajone do tego i, i daje jakieś tam negatywne oznaki, co je przygotować. Aczkolwiek w czerwcu myślę, że będzie wszystko elegancko, forma będzie taka, myślę, dosyć dobra, ale to pozostawiam już do oceny waszej i oczywiście będę się starał zaskoczyć.
To my czekamy na twój tutaj wielką odsłonę i trzymamy kciuki. To pa.
Dziękuję bardzo, na razie, cześć.
Co tam? Co nie teraz? Notatki tutaj masz wszechstronne. Pilna jesteś.
Mój nowy trening.
O, cieszysz się?
Za co mogła, za co mogłabym zapłacić miliony?
Jak?
Jest bez, bezcenne.
Lubisz, lubisz to? Lubisz?
Nowy trening tak. Bardzo się cieszę, dziękuję panu trenerowi Leszkowi Michalskiemu za poświęcony czas i uwagę. Jak również wszystkim wykładowcom za wykłady na, podczas tego szkolenia, sobota i niedziela, piątek za konsultacje. Jak zwykle to bywa z sylwetką naszą kolejne szkolenie Muscle I Q. Nowa wiedza, nowe wrażenia, nowe treningi, nowy system treningowy. Jak dla mnie wczoraj zrobiliśmy trening.
A który trener dał ci najbardziej popalić?
Tym razem yy, będzie to pochwała, <laughs> żeby nie było. Yy, Najbardziej dał mi w kość yy, trener Paweł Drzewicki swoim yy, treningiem. A była...
No tak wie, wiele osób tak tutaj takie ma zdanie w tej kwestii.
Tak, a była to dopiero y, połowa treningu, więc jeszcze po jego treningu były dwie kolejne y, stacje treningowe z innymi trenerami, więc ciężko już było wydobyć jakieś zasoby energii na to, ale trzeba było wydobyć tę energię, więc później już był koniec.
To super. To, to my trzymamy kciuki, bo wiemy, że przygotowujesz się do zawodów. Czekamy na ostre boom i eksplozję jeszcze twojej formy, bo wiemy, że to się cały czas rozwija.
<laughs> Nastąpi.
No i trzymamy kciuki. To hej.
Taka jest tylko jedna.
Chcesz zrobić do wody?